Z Ewangelii według świętego Jana. Ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani Jego uczniów. Wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Bracia i siostry, wczoraj rozpoczęliśmy tydzień biblijny, czas, w którym powinniśmy jeszcze częściej sięgać po Pismo Święte, czytać, rozważać i karmić się tym Słowem. W dzisiejszej Ewangelii mamy kilka zdań, które nas do tego zachęcają. Błogosławieni słuchający Pana, to refren z dzisiejszego psalmu. Twe napomnienia są moją rozkoszą, to słowa z psalmu. I w końcu nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. To werset przed dzisiejszą Ewangelią. W Ewangelii słyszeliśmy natomiast, jak tłum szuka Jezusa. Po rozmnożeniu chleba tłum chciał obwołać Jezusa królem, bo podobał im się taki król, który daje jedzenie za darmo w cudowny sposób. Jezus bardzo szybko demaskuje ich płytką motywację. Chcieli po prostu się najeść. Byli podobni do kur, które idą za gospodynią tylko dlatego, że kochają ziarno. Jezus mówi, żeby nie szukali tego pokarmu, który przemija, ale tego, który trwa na życie wieczne. I dodaje: na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Bracia i siostry, sięgnijmy po Pismo Święte. Starajmy w ten sposób karmić się tym Słowem, które daje życie wieczne. Starajmy się w ten sposób spotkać z Jezusem i umocnić naszą wiarę.